Witam wszystkich, zapraszam do oglądania Giana Sisters Twisted Dreams, poziom 2-2, zamek Starego Niszczyciela. Sporo kryształów do zdobycia, ale poziom o tyle jest dobry, że nie są aż tak mocno ukryte. Tyle, że trzeba uważać, żeby nie pójść za szybko w niektórych momentach. Okej. Pierwszy checkpoint. Tutaj musimy na górę się dostać najpierw, zanim pójdziemy na dół. Okej. Teraz jeszcze musimy wrócić, zebrać resztę. Okej. Uciekamy teraz stąd. Tutaj odpowiednio manewrujemy siostrami i zbieramy po drodze wszystkie kryształy. Kurde. Okej. Dobra, możemy już przejść dalej. Tutaj jeżeli nie zbierzecie czegoś, to można się zawrócić, pamiętajcie. Teraz najpierw na lewą stronę, zanim przejdziemy dalej. No tutaj mamy sporo kryształów do zebrania.
Ok. Teraz musimy w ten sposób dostać się wyżej i na lewą stronę. Czyli nie zebraliśmy za pierwszym razem, możemy wrócić i zebrać jeszcze raz. Ok. Teraz na dole jest jeden kryształ i na górze jest jeden kryształ. To znaczy, no, więcej w sumie kryształów. Bardzo dużo kryształów. Ok. Teraz musimy wyczuć dobry moment. Ok. Musimy zmieniać w odpowiednim momencie. Ok. Teraz unikając przeszkód i zbierając przy okazji kryształy. Ej, co? Co jest? Utknęła mi gdzieś. Glitch jakiś, okej. Całe szczęście nic się nie stało. Miałem tą osłonę jedną.
Okej, najpierw na górę. Okej, trzeba cały czas manewrować zmianami sióstr do końca. No i dobra, i się udało. Jeżeli filmik Ci się podobał, zostaw lajka, zostaw komentarz. Zapraszam również do subskrybowania kanału. Dzięki za oglądanie i pozdrawiam.